Mintuś, wiesz, jaki mam dzisiaj pomysł?
Otwieraj to.
Dzisiaj wziąłem cię do kolejnej pracy i dzisiaj sobie łapiemy duchy.
Nie.
Tak.
Jakie duchy?
No takie, co straszą, wiesz?
Dobra, otwieraj to.
Tak? Ale weźmy najpierw kamery, najpierw, bo chcemy znaleźć ducha, to też na kamerach może się pojawi. A dobra, chodź. Teraz możemy wyjść i chodź.
Idę, idę. Ale poczekaj, ja sobie wezmę...
Idziemy. Co weźmiesz?
Nie da się tego wziąć.
No nie, dlatego najpierw kamery chodź postawić, tak? Otwórzmy drzwi.
Poczekaj.
Ej, znam skądś ten dom. Dobra, pierwsza kamera postawiona, idziemy dalej.
Ej, znam ten dom na pamięć.
Tak? Ja też.
Tak.
Ja też skądś go pamiętam.
Dobra, dawaj, dawaj.
Dobra, kamera tu.
A ja nie mam kamer.
Bo wykrzyknik będzie, tak? Tam, gdzie musisz postawić. Tutaj jeszcze jest. Tutaj chyba coś będzie. Tak. Jeszcze dwie, jeszcze dwie. Zobaczę piwnicę. Oj, o, działają. A, jest. Cyk i ostatnia jeszcze.
Ja nie mam kamer.
Jak nie masz?
No ja mam latarkę i jumpscare wszyscy.
No to musisz się postawić w wybranych miejscach, tak? Tutaj masz na przykład postaw.
Aha. O!
Dobra, mamy 6 kamer. Dobra, chodź teraz sprawdzimy sobie EMF, nie wiem, jak to się mówi. <laughs> Weźmy sobie. Masz?
Ej, fajna ta gra!
Dobra, chodź.
Laga mam!
<laughs> Twoje najlepsze słowo.
O!
Tutaj nic nie ma.
Administrator.
Co administrator?
Admina tu można kupić.
<laughs> Za ile?
Ja idę po te MF.
Weź, weź, weź.
Dobra, mam.
Tutaj nie ma. Toaletka też nie ma.
Pika!
Gdzie pika?
No nie wiem, jest taka jedna kropka.
No ale to nie, to musi być więcej, wiesz?
A.
Dobra. O kurde! Chodź do piwnicy.
To jest?
Co to było?
Ej!
Chodź do piwnicy, zobacz. Idziemy. Ale szyba gdzieś poszła, ty.
Co to było?
Gdzie szyba poszła? Tutaj nic. Ale wszystkie szyby są git.
A może talerz?
Może talerz? Nie no, chodź zobaczymy na kamerach. Dobra.
Dawaj, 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 szybko.
Szybko.
Sprawdzam.
Sprawdzamy.
Co to jest?
Spokój.
Ale to tu. A, fotel.
Ale fajne obrazy mamy za monitorem. I na ostatniej też nic. Dziwne.
Jeszcze jedno.
Coś pewnie zrzuciłeś i mnie teraz prankuje.
Nie, nie, ja... Gdzie jest ta kamera?
Żółta sypialnia. Nie wiem, prawo czy lewo?
Tu.
No ale to napraw, napraw. O!
Co teraz?
Dobra, chodź, idziemy.
Pika!
Gdzie?
Jedna kreska.
No jedna, no.
No i to pika.
Chodź, idziemy do wana.
Dobra, dobra.
Dobra.
Nie!
Hehehe, <laughs> zamknąłem cię. Dobra, wszystko tutaj.
Goni mnie!
Co cię goni?
Nie!
Cię goni?
Nie!
Dobra, prankujesz mnie. Gdzie? Nic cię nie goni.
Nie, nie odjeżdża!
Przecież cię nic nie goni. Dobra, chodź.
No, te, ej.
Hahaha.
Jak to otworzyć?
No, Dobra, chodź, idziemy do następnej. Tutaj było prosto akurat. Chodź.
Dobra, to mnie oszukujesz, przecież tu nie ma żadnych duchów, typie.
Dawaj do następnego, jedziemy.
Spokojnie tutaj jest.
Wow. Kolejny domek, kolejny dzień. Chyba że w tym samym domku jesteśmy, nie umiem po prostu zidentyfikować.
Laga mam!
Idziemy rozmawiać z duchem.
A nie mogę tego... Latarka, 65 rok.
Ile? Dobra, podnieś.
Spirit box, idzie.
Cyk. Idziemy. Twórz.
Jaki teraz dom?
Ten sam.
O Boże, ja nie lubię. A, to ten sam. Oj.
Musimy zlokalizować pokój ducha.
To będzie piwnica.
Myślisz? Dobra, to ci zaufam.
Patrz na to, patrz, patrz.
Że Tu. Ja pierdzielę, co to było?
A! A!
Co to było? Uciekaj, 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 uciekaj. Ej, nie da się tego otworzyć.
Nie, ja już z nim gadam.
Nie da się tego otworzyć!
A! A!
E!
Widać go!
Siema!
Gadam z...
Wow! I wracam do furgonetki. Jezu. No i co? Nie wierzyłeś, że są tu duchy. Aż laga dostałeś.
Laga.
Nie wierzyłeś.
Dobra, gościu, sprawdzaj kamery szybko.
Sprawdziłem. Dotknął drzwi podobno. Idziemy, bierzemy UV.
Idziemy sprawdzić odciski.
Gdzie jest UV-ka?
Odciski. Gdzie jest ufałka?
Tu jest, mam. Tyk. Wow!
Kurde!
Fajne, fajne, podoba się.
A wiedziałem, że tam jest jego pokój.
No chyba se jaja robicie.
Wiedziałem, że tam jest jego pokój, wiedziałem.
Zabrakło prądu. Idziemy zasilanie.
Ty, czemu to nie drzwi?
Są w drugą stronę.
A.
Nie ma nic.
Nie ma śladów.
Włączam zasilanie, włączam zasilanie.
Nie ma śladów tu.
I uwaga, cyk. Zamknę.
Ej!
Są?
Laga ma!
Nie ma nic.
Docy, docy.
Idziemy po docy. Dobra, się tam baw. A ja idę. Bierzemy docy. Na dole jest zimno.
Ej, bo tu ten.
Na dole jest zimno. Umieść tam docy.
Nie mam.
Masz, kliknij tam gdzieś. A czemu tu nie ma światła? Tu jeszcze.
Bomba!
I cyk. Gdzie jeszcze? I bum. Co ty robisz? Co ty robisz?
Haha.
Gdzie ty jesteś? Dobra, idziemy do furgonetki.
Furgonetce. Ja już jestem w furgonetce.
Co to było? To jest?
Nie!
Co to jest?
Wyjdź!
Teraz.
Nie, ja zostaję. Ja się zamykam.
To daj mi wyjść. Siema.
Nie, nie.
Chodź. Chodź, chodź. Do furgonetki, ty.
Schowałem się w domu.
Do furgonetki chodź.
Ale on kazał zostać.
Nie, on kazał wyjść.
Idziemy.
Czytaj dobrze. Cyk.
Co teraz?
Dowody na ducha trzeba dać na biurko.
No to już daję myteczkę.
Teczkę brudów. Cyk. Zamknij drzwi od wana.
Zamykaj to szybko, zamykaj!
Też się tak boisz?
Gościu, tam był duch.
No i... Dobra.
On może coś nam zrobi?
Oczywiście, że tak.
No chyba se jaja robisz.
Miejscowi mówią, że to diabeł.
Odjeżdżaj, odjeżdżaj stąd jak najszybciej.
Nie.
Otwieraj to i kasa. Weź to?
Mamy wejść tam, zobaczyć IMF-ko i dostajemy więcej kasy.
Ja coś kupiłem za Robuxy, czy o co chodzi?
Dostaniemy więcej kasy.
Ja to chyba coś kupiłem za Robuxy.
Co kupiłeś?
Nie, bo był dźwięk kasy.
Nie, po prostu dostanie więcej. To tam.
Laga mam! Laga! O.
Dobra, wchodzimy. Idziemy. Jestem. No nic tu nie ma.
Piętka! A! Piszczy!
Piątka. To elo.
Pie!
Chodź, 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 chodź. Gdzie telefon dzwoni? Ale gówniany dźwięk.
Piszczy to.
Gdzie dzwoni telefon? Wyłącz to, bo nie słyszę telefonu.
Czekaj, ja to sprawdzam, czy piszczy. Piszczy nadal, uwaga.
Gdzie ten telefon? A tu jest, dobra, mam.
Mysz!
Witaj. Co jest? Nie da się wyjść.
Przez okno! Laga ma!
<laughs> Uciekaj, uciekaj.
Nie, przecież on se poszedł.
A, no to zostajemy. Dobra, chodź kamerę zobaczyć.
Kamery, kamery. O.
Wow.
Ty, ale ty, przecież ten stół stał kiedyś tutaj.
No, coś takiego.
Oszustwo.
Dobra, sprawdzam kamery.
No, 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 no.
Nie ma nic.
Nic się tu nie dzieje, typie.
Prawie RPG kupiłem za 400 robuxów.
Dobra, chodź, bierzemy krucyfiksa i idziemy tam.
Kupuj. Dobra. Ja nie mam.
Dobra. Ja już wziąłem. Do nas dwóch.
A.
Idziemy tam i on nas wtedy nie zaatakuje.
Dobra, dobra.
Taką mam nadzieję, tak? Chyba że zje tego krucyfiksa, no też po nas. Dobra.
Szybko, szybko.
Tutaj jeden. Posuń się. Możesz?
Piszczy.
<laughs> Dalej. Postaw tu krucyfiksa, nie. Co jest?
Laga mam!
Zjadł krucyfiksa!
A, dobra. On sobie jaja robi.
Mamy się ukryć!
Nie, nie!
Biegnę tu, biegnę tu, biegnę tu, biegnę tu.
Szybko! Tu, do kibla. Nie, nie, tu nie. Ej, goni mnie! Goni mnie! Goni mnie!
Schowałem się.
Do kuchni, zobacz, do kuchni!
Dobra.
Nie!
Co to jest?
Nie!
<laughs> Nie, Mintuś!
Nie! Jest! Ej!
Wow!
Jestem!
Żyjesz? Jest!
Ale to jest bambik, typie.
<laughs> Jak ty mu uciekłeś, to rzeczywiście Bambik. <laughs>
Ej!
Ale Bambik z tego ducha ogólnie. Dobra, idziemy zarejestrować na niego dowody, brudy.
No szybko. Ej, kupiłem rakietę za 400 robux.
Kurde! Musisz się tak ruszać?
No szybciej!
<laughs> Możesz?
No dalej, no!
<laughs> Czy ty możesz?
No ile można?
No, czy ty możesz się nie ruszać?
No stoję w miejscu! Ej, no typie, końcówkę miałem!
Posuń się. <laughs> No nie, RPG prawie kupiłem.
Dawaj. Na, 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 na. Patrz.
No i git. Zamknij furgonetkę, już się robi. Z miłą chęcią.
Dobra, jedziemy. Ja kieruję.
No, o nie.
E!
<laughs> No to otwieraj.
Otwieraj to.
Jesteście tak blisko złapania go. No oczywiście, że jesteśmy blisko.
O co chodzi?
Słyszałem paranormalną aktywność na moim monitorze. To my.
Dobra, dobra, musimy znowu pogadać z nim.
Musimy jeszcze raz z nim pogadać.
Szybko.
Dobra, idziemy.
Otwieraj to.
Otwieraj.
Laga mam.
Otworzyłem, idziemy. No, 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 no.
Pika!
Jedna kreska.
No.
<laughs> Idziemy, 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 idziemy.
Dawaj, dawaj, szybko.
Bo szybko, siema. O kurde! Nie powinieneś był wracać.
Nie!
Nie, uciekam.
Dobra.
Jest wściekły. Chodź zobaczymy kamery.
Znowu te kamery, ja pierdzielę. Co nam dają te kamery?
To ty tu zostań.
Dobra.
Tylko nie mów, że pika. Ej, pika.
Pika!
Dobra, szybko, kamery. Mamy dowód, że był na korytarzu. Więcej dowodów, więcej dowodów, więcej dowodów. Bierzemy świeczki. Gdzie są? Weź świece zapalniczki ze ściany.
Pika! Ej, pika.
No ja wiem, że pika. Ile ja już?
5.
Co 5?
No tych kropek.
Co mam zapalić tu? Co? Jeszcze świece?
Zapalaj to szybko.
Spokojnie.
No i czemu ty nie wziąłeś?
Nie wziąłem świec. Chciałem zapalniczka, nie świec.
Jezu. Bez sensu.
Już, już, już idę, już idę. Czerwone świece, podoba się?
No.
No to możesz tam już stawiać.
Nie mogę, ja nie mam ich. O, mogę.
Jak nie możesz? Czemu my chcemy to odpalić?
Nie mogę. Dawaj!
Odpalamy?
Dobra.
Ukryj się, ukryj się, ukryj się.
Nie.
Uciekaj!
O kurde. Dobra, ja jestem w kuchni.
Idę. O co chodzi?
Chodź, chodź, chodź.
O co chodzi?
No, no on będzie nas gonić teraz.
Nie.
O, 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 goni mnie!
Gdzie?
W garażu.
Prawda, ja jestem. Nie! Nie! Nie!
<laughs> Jest. Złapał cię? Gdzie jesteś? Chowałeś się w piwnicy, tak. Co zamykasz drzwi? <laughs> Dobra, mam cię.
A! Laga miałem. O co chodzi teraz?
Idziemy do wana i kończymy pracę jutro. To już jest końcówka. Zaufaj. Tak, już dwa razy nas gonił.
Dobra, dobra. A jak będzie trzeci raz gonić?
No to będzie trzeci. Ale byłem tak blisko oddnięcia.
A jak mnie złapie? A jak ciebie złapie?
No to ty będziesz jeszcze, tak?
Ko!
I ty dokończysz to. Ale to zrób.
Czemu tak długo? Zamykaj to szybko, zamykaj.
Zamykaj!
Dobra. Dawaj, dawaj, szybko.
Witam następnego dnia.
Idziemy.
Ostatni dzień, ostatni dzień!
Jest! No i co, możemy iść już?
Możemy go zaspawnować i zabić go raz na zawsze.
Dawaj, szybko.
Świecę ponownie trzeba zapalić. Otwieraj. Bierzemy to, idziemy. <laughs> A, to uważaj sobie jeszcze.
Dobra, ale to jest łatwe. No, no łatwe.
Mhm.
Dawaj, dawaj, szybko.
Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra, ostatni raz zapalam to. 2, 3, 4. Uciekam.
Nie, ale nie każę się ukrywać.
Albo nie. W imię Boga, uratuj ten dom od złych duchów. Amen. Wow, zniknął.
O kurde!
Udało nam się, teraz chodź szybko, wyjdźmy stąd, wyjdźmy stąd.
Wychodzi. O.
O kurczaczki, czemu jest czarno?
Jest!
Gratulacje, zdobyłeś ducha, jestem z tego dumny. Wow, złapaliśmy ducha, demona.
Udało się.
Udało się. Ale jesteśmy zbyt dobrzy na to ogólnie.
Dobra, to było takie łatwe.
No, aż tak za bardzo.
Haha.
Haha, dobra widzowie, widzimy się jutro o 16:00. Siema.
Siema.